Chłodne, wilgotne powietrze. W nocy w wielu miejscach będzie padać niewielki deszcz. Mocniejsze opady od Śląska po Podkarpacie i to głównie w drugiej połowie nocy. W górach popada deszcz ze śniegiem przechodzący w śnieg. Temperatura wyrównana osiem dziesięć stopni. W górach początkowo powyżej zera, jednak po północy chwyci słaby mróz. Silniejszy wiatr na wybrzeżu w porywach do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Wysoko w górach do dziewięćdziesięciu, lokalnie powodujący zamieci śnieżne. Przed południem w całym kraju możliwe opady. Silniejsze. Od Śląska przez Małopolskę po Podkarpacie. Miejscami spadnie do dziesięciu litrów wody na metr kwadratowy. Wysoko w górach może przybyć dziesięć centymetrów białego puchu. Szanse na przejaśnienia głównie w województwach północnych i centralnych. Około godziny dziewiątej termometry pokażą około dziesięć stopni. Jednak odczucie chłodu może wzmagać silniejszy wiatr. Na zachodzie w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W Sudetach do siedemdziesięciu, w Tatrach do dziewięćdziesięciu. W ciągu dnia nadal możliwe opady. Lokalnie może spaść kolejne dziesięć litrów wody na metr kwadratowy. Gdzieniegdzie może zagrzmić. Trochę przejaśnień w dalszym ciągu na północy i w centrum. Temperatura nie będzie specjalnie różnić się od porannej. W sobotę wietrznie. Najmocniej popada od Pomorza i Kujaw przez Mazury po Suwalszczyznę. Im dalej na południe, tym więcej przejaśnień. Najchłodniej na północnym wschodzie sześć stopni. Poza tym maksymalnie osiem dziesięć. W nocy z soboty na niedzielę przesuwamy zegarki z czasu letniego na czas zimowy. To z pewnością dobra wiadomość dla wszystkich, którzy lubią dłużej pospać. O poranku też przyjemniej, zwłaszcza będzie wstawać, bo po prostu będzie widniej niż ma to miejsce obecnie. I to chociaż częściowa rekompensata tego, co będzie działo się w ciągu dnia. W niedzielę z północy będą schodziły chłodne fronty atmosferyczne. Wzrośnie gradient baryczny, co przełoży się na prędkość wiatru. W całym kraju porywy mogą dochodzić do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, na północy do osiemdziesięciu. W Sudetach i Karpatach niebezpiecznie, nawet do stu pięćdziesięciu. Wszędzie będzie padać i to chwilami mocno. Temperatura nie przekroczy sześciu do dziewięciu stopni, ale odczuwalna będzie i tak dużo niższa, na poziomie trzech do pięciu stopni. Na samą myśl zrobiło się zimno. Spokojnego wieczoru, do zobaczenia.